W Szkole Podstawowej numer dwa imienia Polskich Olimpijczyków w Krynicy-Zdroju odbyły się warsztaty dotyczące bezpieczeństwa w terenach górskich o nazwie Rzecz oczywista. Numer GOPR to sześćset jeden sto trzysta. Zajęcia dla najmłodszych przeprowadzili ratownicy Grupy Krynickiej GOPR.
Stawiamy przede wszystkim na profilaktykę, bo wiemy, że dobra profilaktyka i przeciwdziałanie wypadkom zdecydowanie jest mniejsza. Także uczymy, jak się zachowywać bezpiecznie w górach i nie tylko w górach, i jak wezwać pomocy w czasie wypadku, w czasie tego potrzeby. Alarmujemy do wszystkich, aby o wpisywanie sobie numeru ratunkowego w górach sześćset jeden sto trzysta, a także do instalowania aplikacji Ratunek. Warsztaty udało się zrealizować dzięki współpracy Grupy Krynickiej GOPR, Stowarzyszenia dla Sądeckiej Ziemi, a także Województwa Małopolskiego.
Podczas warsztatów najmłodsi zdobyli cenną wiedzę, ale też świetnie się bawili. I z pewnością zapamiętają, że to rzecz oczywista. Numer GOPR to